Precz z padaką, patrz, jak lolki się tlą. To naturalny plon, homegrown outdoor hydro. Bo my palimy, gdy wszyscy już śpią. Moi ludzie tu są, to ganja mafia ziom. Więc odrzuć marny glon, jak prawdziwi palacze.
Siema, prawdziwi palacze, piona, piona raczej. Dla mnie Lemon Haze, a dla brata Jack Harry. Odpadają dopalacze, tylko dobry stun. Jeśli jesteś swój gra, tu Ganja Mafia Crew. Prawdziwi palacze wiedzą, po co Maria jest. Kiedy oko stawione, kręcę, spalam, biorę wdech. W kiermie czarny OCB, ze mną ziomek i 5G. Lecę wtedy znowu na grę, a serce pompuje krew.
Precz z padaką, patrz, jak lolki się tlą. To naturalny plon, homegrown outdoor hydro. Bo my palimy, gdy wszyscy już śpią. Moi ludzie tu są, to ganja mafia ziom. Więc odrzuć marny glon, jak prawdziwi palacze. Prawdziwi palacze, ganja mafia familia. Przepalone konta fury, znowu płonie willa. My kochamy gandzie bardziej niż Romeo kochał Julię. Mamy przepaloną gardziel, dym oktawy generuje. Nie truję się syfem, nie dla mnie kopane zioło. Woda, soda, pobiałe płuca tego nie chłoną. Pora by zaufać pionom, mini dżungla w szafie słońce. Jak nie jesteś ogrodnikiem, nie pal kundla, jak cię proszę. Gdy palisz od święta, to nie strugaj ganja mana. Nie jeden kozaczył, potem kameleon, biała ściana. Marihuana to nie tania dziwka do lansu. To pożywka dla umysłu, droga do głębokich transów. Czasami zbastuj, co za dużo to niezdrowo, bo wpadniesz w leniwy nastrój, zespolisz się sową. Oddam się pod Boga, są ciekawe czy łamie prawo, bo skoro to niebo, to na bank tam dużo palą. Precz z padaką, patrz, jak lolki się tlą. To naturalny plon, homegrown outdoor hydro. Bo my palimy, gdy wszyscy już śpią. Moi ludzie tu są, to ganja mafia ziom. Więc odrzuć marny glon, jak prawdziwi palacze.
Nie dla fejmu, poklasku, sławy, blasku, ani pod publikę. Raczej się splifem, jego zagrożeniem i tem z tych kilku liter do F, do N, do S. Fanatycy najlepszego sortu, wiesz, to kruszy się. Płonie hej, zgaśnie stres, właśnie idą w zapomnienie. Powiem ci od A do Z wszystko, jeśli chodzi o palenie. To Mary Jane, dobrze wiesz jak jest. Znam ją lepiej niż sam siebie, przy mnie jest w noc i w dzień, ej. Rzuca się na szarość, dnia robimy zamach, gdy w płucach jest tlen. Mogę nawijać do rana, to kana cannabis, THC zielony liść. Jeśli nie wiesz, o co kaman, możesz wyjść przez te drzwi. Mówi Mr. Weed, Master Yoda of School. Leci dobry beat, żadna doda kłoda to chuj. Zielono mi, siły doda mi kolejny puch. Nic dodasz, nic zujesz, palacze, ganja, mafia, crew.
Prawdziwi palacze, znowu tu na trasie. Ganja Mafia mówi, wiesz co się kusi. Prawdziwi palacze, Ganja Mafia Wiesz, co się kruszy. Prawdziwi palacze, piona, piona raczej. Bez zamulania. To prawdziwi palacze, Ganja Mafia Wiesz, co się kruszy.
Padaką, patrz, jak lolki się tlą. To naturalny plon. Homegrow, outdoor, hydro. Bo my palimy, gdy wszyscy już śpią. Moi ludzie tu są. To ganja mafia ziom. Więc odrzuć marny glon, jak prawdziwi palacze. Skoro to niebo, to na bank tam dużo palą. Skoro to niebo, to na bank tam dużo palą.